Naprawdę obiecuję, że kiedyś dokończę jakąś serię. Siema, z tej strony Mati i kolejny odcineczek, znaczy kolejny. Teraz to już pierwszy z Endsiega, oczywiście z Niemiec. Wyszła nowa wersja, jest nowy rok, myślę, że jeszcze raz można do tego podejść. Jako iż jestem totalnym idiotą i straciłem wszystkie save'y, to już niestety tamtej serii nie mogę ani dokończyć, ani kontynuować, więc po prostu jedyne, co mi pozostaje, to zaczęcie od nowa. Ale tą serię myślę, <laughs> że dokończę już na spokojnie. Bo jakoś nie widzę większego problemu, żebym to nie zrobił tym razem. I tak, wyszła nowa wersja Hoja, już trochę nie nagrywałem, więc dla mnie to jest nowa wersja. Wyszła wersja 1.10.3. Z tym, właśnie z nową wersją NC, jest nowa wersja Endsiega, tak samo jak jest nowy rok, zaczyna się od 42. Więc myślę, że to może być fajne w miarę do nagrania, szczególnie, że ja jak grałem w Hoja to troszeczkę dawno, bo jak nawet się nagrywałem ten film z Polski, który jest wrzucony z miesiąc temu już, to still. On nie był nagrywany wtedy dokładnie, kiedy go wrzuciłem, on i tak z 2 tygodnie pewnie albo więcej sam na moim dysku po prostu leżał, a byłem leniwy i go nie chciałem wrzucić. Znaczy nie to co nie chciałem, tylko pewnie zapomniałem o nim. Jako większości filmów. Tak samo jak na przykład z CS-em, którego mam nagranego, też się zastanawiam cały czas, czy wrzucić, bo nie wiem, czy to byłoby takie entertaining do oglądania, ale to bym dopiero zobaczył później. Tak samo jak na przykład... O Jezus Maria, jakie lagi. Tak samo jak na przykład teraz też się zastanawiałem, czy coś w ogóle nagrywać, bo... O Jezus Maria, te wszystkie eventy przejdą. Bo mieliśmy nagrywać Garry's Moda, nie wiem, czy mogę to mówić, ale mieliśmy nagrywać generalnie Garry's Moda, więc postanowiłem, że naprawdę na razie nic nie muszę wrzucać ani nagrywać, bo zaraz tak się tym zajmiemy. Ale jak to już myślę, większość osób, które mnie nawet trochę ogląda, myślą, że wiedzą, że u mnie nie jest tak to hop siup z nagrywaniem. Niestety, bo niestety, ale jest, tak? I żeby coś nagrać, oczywiście trzeba przy tym posiedzieć miesiąc. Jak nie więcej, bo oczywiście cały czas są jakieś problemy. Ale myślę, że do tego już się troszeczkę osób przyzwyczaiło. Więc jakiegoś większego problemu z tym nie będzie. Ale no, generalnie będzie bardzo, według mnie... Jezus Maria, rzeczy. Według mnie, jeżeli ten odcinek z Garry's Moda nam się uda, to naprawdę według mnie będzie nawet warto poczekać, bo będzie dosyć śmieszny, więc Mam nadzieję, że się z tym jakoś szybko uwiniemy, bo naprawdę już troszeczkę czasu minęło. I o Jezus, no co zrobiłem? Weźcie to jakoś tak utrzymajcie. Troszeczkę zdupiłem. O, koks. To jeszcze wycofajcie tu, jeżeli wam się w ogóle uda. No, nie udało się. No to chyba dupcie tutaj troszeczkę. No. No chociaż to stanie i broń. Okej, zrobiłem to teraz to. I tak samo jak teraz mam jeszcze nagrane 3 odcinki jakieś takie Rocketa, które jeszcze się zastanawiam, czy po prostu wrzucić swój odcinek z tym, jak z Peterem po prostu nam się nie udaje nic totalnie osiągnąć i próbujemy wygrać mecz lub po prostu to jakoś zmontować, to wrzucić, ale za to, jeśli chodzi o montowanie, to już troszeczkę dłużej trzeba będzie czekać na ten odcinek, według mnie to można zdecydowanie dłużej. No więc ja montować bardzo nie umiem, trochę to schodzi też. Więc tak jak mówię, no... Mam filmy, ale ich po prostu nie wrzucam. To też nie było przez ponad miesiąc, może już nawet prawie 2 miesiące filmu. No ale no niestety. Ty, ale dlaczego tu nie przyjdziecie? Halo. Przecież tutaj takie wolne prowincje, oni aż krzyczą ci Sowieci, żeby ich po prostu zamknąć tutaj. Ty, ale ojej, żeby oni do portu nie doszli. Gdzie jest najbliższy port? Tutaj gdzieś. Gdzie oni idą? No, przejdźcie gdzieś jakoś tak. No, też muszę ręcznie tutaj ich poprowadzić. Mam nadzieję, że to szybko zajmą. No, już zaczyna atakowańsko. O, jakieś nowe dywizje w ogóle. O, zmotoryzowane jest. Idźcie gdzieś tutaj. Się actually przydacie. Pierwszy raz się ucieszyłem na widok tych dywizji. Strasznie ich nie używałem, no ale... Miło, miło. Został. Okej. I jeżeli ktoś by dał jakąkolwiek propozycję nagrania jakiejkolwiek gry, multiplayer czy nie, czy single, jeju, nie obchodzi mnie to totalnie. Po prostu pomysł na nagranie jakiejkolwiek gry to byłbym tak wdzięczny, że nawet nie wiem. To po prostu nie wiem, co bym zrobił, naprawdę, bo ostatnio siedziałem nawet, zastanawiałem się nad tym, czy nie nagrać jakąś grę, ale ja tak sobie pomyślałem, w sumie to no nie ma co, no po prostu nie ma co, dlatego skończyłem na hoju. <laughs> Ale nieważne. Po prostu nie ma według mnie co nagrywać na razie za bardzo, więc Też jest mały problem po prostu u mnie z tym. Bo to, że chęci do nagrywania nie mam, to tak nie mogę powiedzieć. Bo oczywiście mam i to jak najbardziej dużą. Ale u mnie jest zawsze problem z grą, którą wybrać. Po prostu nie mogę zdecydować. Co może być takiego również, co u mnie ludzie lubią, ale też coś, co ja lubię, bo przykład coś, czego nie lubię nagrywać, to nie, to ja nie mam zamiaru nagrywać czegoś, czego nie lubię za bardzo. No ale no to wiadomo chyba. Dlatego też teraz próbuję tak jakoś patrzeć, jak mi co wychodzi tak naprawdę z nagrywaniem. I myślę, że na razie najlepszym rozwiązaniem chyba będzie tam naprawdę Garry's Mod. Ale to mówię, <laughs> troszeczkę się poczeka z nim, niestety. Chyba że będą jakieś motywacje dla deski, to krócej się poczeka jednak. Jak będą motywacje dla deski, to zdecydowanie się krócej poczeka. I dla Liska. Myślę, że to już będzie można... A, bo to Leningrad jest ten... Uda mi się to przeprzewać. A tutaj? Proszę, nawet z czołgami mi się nie uda. No, pierdzielę. Ale obrona. Okej, szybciutki jakiś tutaj fokus, niech wleci. Okej. I myślę, że trzeba będzie dobić ten Leningrad, zanim tam się wkurzą nie wiadomo jak i zaczną odpuszowywać. O. Przejmijcie to. Przecież te wolne prowincje takie mówię masz same, żeby je zająć. A w ogóle myślę, że bym zrobił tutaj tank. Nikt by się nie obraził, bo widzę, że oni tu jakoś zaopatrzenia dużo nie mają. Zobaczyłem mam potencjał do przypuszczenia. Ho, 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 panie! O panie! <laughs> Łe, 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 łe. Łe, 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 łe. Dlaczego by mi wojnę wypowiadała? O, jest Norwegia cała pójdzie się. No trudno się mówi. Niestety nic na to nie poradzę. W ogóle to są samolociki, są, ale czy... Jeszcze widzę, że tu trzeba dodać troszeczkę. Nie to chciałem. Przestańcie. Okej. Jeszcze bym mnie tak podzielił. Okej. Powinno być lepiej. Właśnie, chwila, bo ja tu jestem tym Romlem. Przecież ja to mogę przepuszczać. Czy mogę, to nie wiem. Ale myślę, że powinienem móc. Ale jak oni będą tak cały czas atakować, to kiepsko to widzę. No, nie uda się. To jednak stoi tu. Dlaczego mnie wołacie?
<clears throat> Jak zawsze problem podczas nagrania. <laughs> Ale to już standard w sumie. Okej, jak wygląda tutaj sytuacja? Czy tutaj też się da przepuszować? Nie, tutaj się zdecydowanie nie da przepuszować. I chyba coś mówiłem, ale już w sumie zapomniałem. Dobra, myślę, że w takim razie jak zapomniałem, to chyba nie było nic ważnego. Przynajmniej mam taką nadzieję. No dobra, nieważne, więcej niech dywizji tutaj podejdzie. Motorized też, może przez Krym przepuszuję i tyle. Właśnie, jeżeli generalnie ktoś ma ten pomysł na grę, którą mógłbym nagrać, lub z kim mógłbym nagrać, po prostu jakikolwiek pomysł na odcinek, który nawet nie musi być z gry, po prostu, żeby był jakiś pomysł, to niech napisze w komentarzu, albo według mnie mi najwygodniej by było, ale oczywiście nie zmuszam, no to mógłby wejść na naszego Discorda i po prostu i tam napisać, bo na YouTubie jakoś tak teraz często nie siedzę. Naprawdę, często teraz na YouTubie jakoś nie siedzę, więc też komentarzy często nie patrzę, chociaż oczywiście jak jestem, to pierwsze co robię, to sprawdzam. Ale mówię, na Discordzie jestem cały czas, więc tam po prostu, jeżeli ktoś mnie zapingował czy coś, nawet napisał, to ja od razu to zobaczę tak naprawdę. Mówię, cały czas tam patrzę. Więc no, w komentarzu albo tutaj mi to obojętne tak naprawdę, ale preferuję na Discordzie. I widzę, że nic będzie do puszowania dosłownie. Albo czy udałoby mi się przejąć Leningrad? Nie. No, zrobiło się to i teraz tak się robi. Właściwie paliwa nie mam. <laughs> Chyba trzeba będzie tu od kogoś wziąć. Jeszcze taka serdeczna Rumunia. Ile ja mam zużycia? 10 tysięcy. Z kogo jeszcze mogę wziąć? No już muszę użyć tych konwoi, niestety. No dobra, myślę, że choć to zaopatrzenia nie mają, to tak taktyczny pushing, jak to pójdzie. O, właśnie. To nie będzie taki zły. A tutaj by się udało? No. Okej, no jak się nie uda, to nie będę próbować. Właśnie. Więc to naprawdę ta <laughs> seria z Polski, która miała jeden odcinek, no to już można powiedzieć, że się zakończyła. Niestety.
Nic na to nie poradzę. Poradzić sobie nie poradzę, ale gdyby nie moja głupota, to może bym jeszcze dograł chociaż kilka odcineczków, żeby było ciekawie, ale no niestety. Już nie będzie, a w sumie jak nagrywałem tego Modern Day'a, to tyle się naszukałem po prostu, żeby móc nagrać tego Modern Day'a, naprawdę, bo jak tak naprawdę miałem pierwszy raz Hoja, tak pierwszy raz, to zawsze chciałem właśnie nagrać tego Modern Day'a i w sumie też dlatego go kupiłem, <laughs> ale to nieważne naprawdę. I jak zobaczyłem, jak wygląda teraz ten taki modern po tych update'ach na wersję 1.10, to się troszeczkę załamałem, bo według mnie go, no zepsuli go, no co ja mogę powiedzieć, według mnie go zepsuli. To nie jest sam Modern Day, który ja kiedyś tak naprawdę oglądałem, zanim tak naprawdę jeszcze grałem w Hoja i... Znaczy, grać może już grałem, już nie pamiętam dokładnie, ale na pewno nie umiałem grać. Zawsze chciałem w niego zagrać, ale no jak to jest na niekupionej wersji, ciężko. Więc po prostu już się naszukałem tego Modern Day'a specjalnie po to, żeby go nagrać w końcu. Kiedy mi się udało, oczywiście po jednym odcinku już koniec serii, no ale co ja mogę na to poradzić. I muszę chyba przestać już budować tą gumę. Tylko jakieś fabryczki militarne. Jak to dalej pójdzie, to już długo sobie nie pociągnę. Oj, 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 coś mnie ominęło. Ale mają port? Nie, nie mają. Czy mają? Nie, nie mają. To koks. Okej. Okej, widzę, że jest już 15 minut tak naprawdę, więc myślę, że to jest idealna pora, żeby zakończyć odcineczek, więc no. Ja się z wami żegnam i do następnego odcineczku swoje. Na razie.